Uff, ale zimno. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Bardzo spontanicznie wylądowałem we Wrocławiu, a że dzisiaj jest pierwszy taki oficjalny dzień wrocławskiego LEGO Store'u, to stwierdziłem, zrobimy sobie takie dzikie zarybienie i ciekaw jestem, czy uda się tam coś nagrać. Czy będą kolejki, jak to wygląda? No sprawdźmy. Pewnie część z Was spyta, dlaczego nie było mnie w środę na takim otwarciu prasowym. Sam jestem ciekaw. To by trzeba zapytać marketing grupy LEGO w Polsce, ale tak naprawdę trochę sobie żartuję. Wiecie, że ja jestem odpowiedzialny przede wszystkim przed Wami i nie muszę mieć żadnych wcześniejszych wejść czy coś. Zobaczymy, jak to wygląda w pierwszym dniu. Wstałem sobie o 5:00, podjechałem. Jestem tutaj przed 8:00. No i zobaczymy. Michał chyba na mnie będzie czekał. Nie wiem dokładnie, gdzie to się znajduje, ale sobie jakoś poradzimy. Oj, to chyba gdzieś tam i ta kolejka jest naprawdę duża. Dobra, zobaczymy, czy ktokolwiek mnie rozpozna. W sumie fajnie byłoby założyć maseczkę, ale już chyba nie będę świrował. <laughs> Zobaczcie, jest naprawdę grubo. Cześć, cześć, witajcie. No kolejka jest długa, tak to zazwyczaj bywa. Zaraz gdzieś tutaj się ulokuję. O, jest mój człowiek, Michał. Cześć. Już wyłączam. Słuchajcie, no ludzi jak mrówków, około pół godziny do otwarcia. Zobaczmy, tak z góry zróbmy sobie przejazd. Tam oczywiście kolejka się nie kończy, musimy przejść za te ruchome schody i ludzi tam jest jeszcze więcej. Zaraz wam pokażę. O, tam za tymi schodami się kręcą, kryją i tam jeszcze to wszystko się zawija. Zaraz to zobaczycie. No fajne uczucie. Kilka zdjęć zostało już zrobionych, także ktoś tam jednak w Polsce rozpoznaje. I zobaczcie, to jest cały czas ta sama kolejka.
I zobaczymy, czy tam jeszcze? Tam chyba też. O dziwo, nie ma żadnych trudności w nagrywaniu. Nikt nie zwraca uwagi, a szkoda, bo miałem nadzieję na jakąś śmieszną scenkę, że będziemy musieli sobie wyrywać kamerę razem z ochroniarzem. Dobra, no to pora się chyba ustawić. Na szczęście Michał gdzieś tam jakąś kolejkę już mi zarezerwował. Ale porządne miasto, no są rogale świętomarcińskie, może jakiegoś stestujemy, ale to już po zwiedzaniu sklepu. No jakieś zakupy trzeba będzie zrobić, przynajmniej jakiś kubek pick a brick, być może jakiś zestaw, to jeszcze zobaczymy. Wstęgi tam przecinają, wszyscy to nagrywają, więc ja sobie ich nagram, o. A pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy, zaraz na wejściu, to blisterki z minifigurkami. 30 zł bez grosza i zobaczcie, jakieś świnie, jakieś przebrania za klocek. Ej, o, nawet rekiny? No coś tutaj pewnie dałoby radę wyciągnąć, jakieś Mikołaje i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, Lego Extra, niedoceniana seria, a zawsze jakieś akcesoria, czy to świat azjatycki, czy to coś do ulic, coś do parku. No ja pewnie bym się skusił, gdybym gdzieś tam już tego nie miał w swojej kolekcji. Oprócz tego zobaczcie, no, minionki, a także inne postacie z Batmana. To już jest trochę droższe, bo trzeba sobie policzyć przynajmniej 70 zł, ale trochę tego tutaj mamy, <laughs> jak to w oficjalnym sklepie. Lego Duplo, Lego Video tam dalej, tutaj jeszcze serię 4+, wszystko zrozumiałe tam w jednym z tych zestawów. Jest owieczka i to jest chyba coś najciekawszego. No a dalej jest jeszcze kilka zestawów Lego Friends. No hotel ostatnio zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Także właściwie no każdy coś dla siebie znajdzie. Tutaj na górze też są odpowiednie oznaczenia, więc już z daleka widać, co znajduje się na półkach. No dużo osób już z daleka śliniło się na widok tej wysepki. Rzeczywiście jest strasznie dużo tych sań. To jest zestaw no taki topowy. Nie wiem, jaki jest limit, czy jeden zestawik, dwa zestawiki na osobę. Jak widać niżej są też te świąteczne, piękne seciki. Pewnie w grudniu coś tam sobie zrecenzujemy. No w tym roku przewiduję prawdopodobnie domek z piernika. O, są te takie mniejsze zestawy, jakieś bombki i wieniec. Świetny pod elementy roślinne. Fajowo. Jak to zwykle bywa, ścianka mocno oblegana, no i niestety pracownik ładuje do kubków. Później tam się jeszcze przepcham, żeby wam pokazać, co aktualnie jest na ściance. No na pewno jakieś oliwkowe cegiełki, trochę roślinności, to są na pewno użyteczne budulcowe klocuchy.
Proszę bardzo.
Dobra, dzięki.
Miłego składania.
<laughs> Dzięki.
Ja już chwila tylko, bo mam zamówienia od kolegów, więc.
Ajajaj, stojąc na zewnątrz myślałem, że będzie też to święto latarni, ale niestety tylko ta historia niana. Te zestawy też znajdziecie na moim kanale. No to są na pewno ciekawe takie azjatyckie klimaty. Oprócz tego trochę art i mocno, mocno waham się nad tym pick-upem. On wygląda świetnie, można go przebudować w zależności od pory roku, ale chyba rozsądniej byłoby zakupić coś z Harry'ego Pottera, żeby więcej tych gratisów, dodatków wyhaczyć. O, na tą wysepkę też można zwrócić uwagę. Zobaczcie, tą kostkę też niedawno pokazywałem na kanale. Na pewno ten środkowy mechanizm robi wrażenie. Tutaj po boku jeszcze kalendarze adwentowe i coś dziwnego, znaczy może nie dziwnego, no separatory. Z tego co pamiętam, jeden za dyszkę albo piątkę? Trochę drogo, no pewnie raczej warto sobie kupić jakiś średniej wielkości zestaw. Dobra, już tutaj byłem, ale zapomniałem pokazać Star Warsów, potem byście na mnie krzyczeli. Także jak widać nawet te największe zestawy gdzieś tam na dole. No i te klasyczne. Ktoś tutaj zostawił zakupy. Zobaczmy. Okej, czyli trochę świątecznych rzeczy, sanie, jakieś Lego Extra. To są dobre wybory. Plus, zobaczcie, są też ci tak zwani mariachi, tak? Dobrze pamiętam. Fajnie to wszystko zmontowali. Lego Super Mario, seria przeze mnie <laughs> szanowana, też dużo recenzowana. No i oczywiście, no są tutaj nowości, kostka, którą gdzieś tam już widzieliśmy w czasie obrotu. Jest Luigi, jest Mario, jest właściwie wszystko. No, coś by trzeba też zbudować jeszcze finałowego, jeżeli chodzi o tą serię na moim kanale. O, tutaj też taka niepozorna półeczka. Mamy różnego typu brickheadsy, jakieś pandy, jakieś małpie króle, jakieś też zajączki wielkanocne, bałwanki, tfu, znaczy baranki, sowy, takie halloweenowe klimaty. No okej, co kto lubi, a wyżej, wyżej małe zestawy Lego Ninjago. No i tutaj druga część brickheadsów. Żeby nie było, że nie pokazałem, no to mamy też i zbroje, i skrecze, i jakieś zwierzaczki, większe, mniejsze, a na górze szachy. Wygląda to dobrze, chociaż powiem wam szczerze, no ja bym nie umiał tym grać. Dla mnie figury muszą być proste, przejrzyste, czytelne. A co tutaj mamy? Jurassiki, Lego Ninjago, no Harry Potter, trochę superbohaterskich serii. Wygląda to świetnie, szczerze mówiąc. No na pewno trzeba będzie coś kupić, żeby załapać się na odpowiednie gratisy. Lego Creator, Lego Speed Champions, wszystko bardzo dobrze znacie. No i Lego City. O, tam nawet coś wystawione. Cały czas się waham, czy kupować tą największą arenę, No może, te Monster Trucki całkiem nieźle wyglądają. O właśnie, i na to też polowałem. Dobrze, że jeden ze znajomków mi przypomniał. No tutaj mamy m.in. trudno dostępnego kaskadera w stroju kurczaka i myślę, że od razu sobie kupię cały komplecik tych małych zestawów i możecie się spodziewać tego na kanale całkiem szybko. Nie wiem, czy cokolwiek wyjdzie z tego filmu, no ale w razie czego nagrywam wszystko jak leci. LEGO Architecture, dalej potężne zestawy LEGO Technic. Zobaczcie szczególnie na tego tutaj nowego żółtego potwora. Bardzo potężna konstrukcja, no nie, tego się u mnie nie spodziewajcie na kanale. Co jeszcze? No na pewno kiedyś Wam obiecałem coś mniejszego z LEGO Technic, więc może kiedyś, na pewno nie dzisiaj, ale nie mówię nie. No i gdzieś tam jeszcze widziałem takie całkiem konkretne zestawy. Podobają mi się te pomieszczenia, to ciekawie zazwyczaj w środku jest rozwiązane. O, gitarka. To też może kiedyś warto by sobie pokazać na kanale, szczególnie, że lubię takie przedmioty, które są po prostu w bardzo dużej skali, czyli na przykład ta kostka, może Adidas jeszcze wpadnie. No i ta maszyna do pisania, wygląda to naprawdę fajnie. Trochę jej się tutaj poobracały literki, ale to naprawdę działa i robi to oszałamiające wrażenie. No, super. Oho, zobaczcie, tutaj zaraz przy szybie mamy kilka większych zestawów, kilka budynków modularnych, tam gdzieś daleko mamy Koloseum, mamy stadion Camp Nou, no a tutaj też mamy te zestawy, którym warto się przyjrzeć. Pamiętacie, ta recenzja była na kanale, no i tam komentarzy było dużo więcej niż zwykle. Coś, co jeszcze warto tutaj pokazać, to Dom Strachów. Bardzo dobry pod ten sezon akurat, taki halloweenowy. Tutaj jeszcze zestawy, które prawdopodobnie niedługo wyjdą ze sprzedaży, czyli Barakuda, czyli domek na drzewie, czyli szkielety. O, Kubuś Puchatek. No cały czas się waham, czy by może nie uzupełnić. Co prawda nie wszystkie postacie mi się podobają, ale dla Kłapoucha, może, kto wie. Teraz zrobimy coś nieoczywistego. Obrócimy się tutaj i popatrzcie, ile jest osób w kolejce. O, ktoś mi tam odmachał. Także ciekawa sprawa. No na szczęście ja już jestem w środku, ale też nie mogę zbyt dużo czasu tutaj spędzić, żeby nie blokować innych. Wiecie, co lubię w tych wszystkich LEGO Storach? Ano, że mamy tutaj kilka atrakcji, między innymi takie przepotężne lupy, gdzie możemy się przyjrzeć szczegółom tych zestawów. Tutaj mamy wystawioną księgarnię, no i nie oszukujmy się, tutaj można się wiele rzeczy nauczyć, jak na przykład robić takie bardzo, bardzo detaliczne ozdoby na fasadach.
Inną taką rzeczą wyróżniającą jest całkiem spora kolekcja breloków oraz takich zawieszek do bagaży, którą oczywiście tutaj można zakupić. No nie wszyscy to lubią. Ja powiem szczerze, tak średnio. No minifigurka to jednak powinna być bardziej użyteczna, chociaż wiadomo, one się też ruszają. Jakbyśmy tutaj wyciągnęli, no to byłaby to pełnoprawna minifigurka. Czy jest coś super ciekawego? O, z Monkey Kida. To akurat wygląda całkiem nieźle i ta postać jest chyba rzadka. Oho, dość ważna informacja, że tutaj mamy zarówno drugą, jak i pierwszą serię, więc jeżeli chcecie zdobyć na przykład tego loda albo pana Gluta, o, tego zielonego mojego ulubieńca, no to mamy tutaj szansę. Oprócz tego dużo Lego Dots. Swoją drogą muszę sobie coś pomozaikować, no bo mam wrażenie, że ten temat leży, leży odłogiem. No, może jakiś organizer, coś takiego. Pamiętam, kiedyś kupiłem taki ananas, no i ta tacka całkiem nieźle się sprawdza do jakichś bardzo specjalistycznych, mniejszych elementów. A zobacz, zobacz, tutaj wszystkie serie botaniczne, te małe kwiatki bardzo fikuśnie zbudowane, no i drzewka bonsai. To pewnie kiedyś będzie trzeba nadrobić na kanale. Może dla kogoś taki bukiet? No, wygląda to na pewno dobrze, ale warto być może zacząć od tych mniejszych różyczek. A zobaczcie skądinąd, jak tutaj fajnie wyglądają kasy. Jakieś takie rzeczy na przeogromnym telewizorze z tyłu się zmieniają. No i przy kasach jeszcze więcej sań, jeszcze więcej wieńców, a nawet chyba w tym momencie coś kupuje Wiktor z pierwszej edycji LEGO Masters, także nam się udało. No i kasy są ponumerowane. 1, 2, 3. Okej. O, w tym miejscu najlepiej to widać, czyli wszystkie te akcesoria, trochę minifigurek, trochę tematycznych klocków. Z tego co widzę, wszystko po około 70 zł. Co jest najciekawsze? Może te minionki? Może ten zestaw z Batmanem? Nie wiem, ja już mam swoje zakupy, więc szybciutko wychodzę. No dobra, słuchajcie, na koniec wam się jeszcze pokażę zakupy zrobione o Hedwiga, dlatego dostałem tutaj taki maluteńki secik z dormitorium, gdzieś tam jeszcze się kryje polibag z Hermioną, no jednak ta moja poznańskość wygrała, żeby możliwie jakby ten zakup zracjonalizować oraz już nie będę wam wyciągał takie oto skuterki. No tutaj akurat był cały komplet, a ja chcę nagrać odpowiedniego vloga, więc po prostu się pokusiłem i powoli wychodzimy, no bo ludzie czekają, nie chcemy tutaj blokować całego ruchu.
No dobra, wszystko już zrobione. Zobaczcie, ta kolejka chyba nie ma końca. Na szczęście ja już mam to za sobą. Tutaj niektórzy ludzie rozpoznają chyba, no tak mi się wydaje, może są po prostu mili. Nie chcę wszystkich po twarzy, bo to nie każdy sobie życzy. Ale no trudno, już stąd znikam. Kurczę, no to są prawdziwi twardziele. Ja bym nie wytrzymał teraz, nie wiem, z 6, 7 godzin może? Masakra. Dobrze, że ja stąd pryskam. I za chwilę chyba jest akurat odpowiedni pociąg, więc to się powinno udać. Uff, ale wydaje mi się, że ta wycieczka była potrzebna, fajna. Cześć, cześć, dzięki wielkie. Do zobaczenia, hej, hej. I to by było na tyle. Dziękuję, dobranoc. Koniec tego nagrywania. Ojejku, dobra, jestem z powrotem. Ta podróż może nie była jakoś turbo długa, no ale jednak z Poznania do Wrocławia, z Wrocławia do Poznania koleją trochę to potrafi zająć czasu. Tutaj Wam jeszcze w sklepie nie pokazałem, że oczywiście takim głównym gratisem jest taki oto sprzedawca i on ma właściwie na tej swojej torbie coś unikatowego, czyli Wrocław 2011 i to jest taki zestaw mocno kolekcjonerski. Słuchajcie, nie chce mi się już nic tutaj gotować, a jestem trochę głodny, więc dałem się ponieść temu hype'owi. Wiecie, że ja już jestem powoli boomerem, wszędzie mówią o tym zestawie maty. No i właśnie to sobie stestujemy, żeby ten vlog był jeszcze bardziej absurdalny. Zobaczcie, dostałem naklejki. O, całkiem nieźle. No lubię, jak do płyt czy do czegoś dodają takie rzeczy. No i zapłaciłem 18 zł, czyli potrójny cheeseburger za 5 zł 10 groszy, waniliowa matcha latte za 8,30, no i frytki średnie za 4,60, czyli razem rzeczywiście 18 zł. No i zobaczmy, jak to wygląda. Najbardziej jestem ciekaw chyba tego napoju. Dobra, zaraz sobie znajdziemy słomeczkę. Ponoć jest dobre, ale niektórym nie smakuje, czyli <laughs> właściwie tak jak ze wszystkim. Zobaczymy, zobaczymy. Nawet sobie przygotowałem szklankę, żeby to był taki fachowy test, żebyśmy sobie trochę odlali, ale najpierw pierwszy siorb. Trochę smak ryby. Chociaż nie, to są migdały. Właściwie co to jest ta matcha, matcha latte? Chyba jakaś herbata ze spienionym mlekiem, czymś takim, trochę rozwodnione to wszystko. No generalnie orzeźwia, generalnie jest ok. Zobaczmy, przelejmy do jakiejś takiej zwyczajnej szklanki, żeby zobaczyć, czy to jest rzeczywiście zielone. Mam nadzieję, że tutaj nie zaleję swojego nowego fotelika.
Cyk. No i zobaczmy, stestujmy. Może kiedyś ten kanał będzie tylko i wyłącznie na temat produktów spożywczych, chociaż nie chciałbym dożyć takich czasów. Dobra, tyle nam chyba wystarczy. No taki mocno, mocno mleczny kolor. No nie jest to najgorsze, ale to też nie będzie jakiś mój ulubiony napój. Frytki, jak smakują frytki, to chyba wszyscy wiemy. Ale zobaczmy, no rzeczywiście są średnie, średniej wielkości, ale jak w smaku? Okej, trochę przestygłe, ale całkiem dobre. No i słuchajcie, ten hamburger potrójny, czyli bardzo dużo mięsa. Ciekaw jestem, jak to nam posmakuje. Oczywiście to nie będzie wyglądać tak, jak na tych wszystkich materiałach reklamowych, tylko bardziej przybierze formę jakiegoś zmiażdżonego cosia. Ten cheddar się tutaj pokleił, no ale wygląda to następująco. Czy apetycznie? Mniej niż na reklamie, ale dobra. Zobaczmy, jak to mięso się tutaj komponuje. Ogórek, dwa prasty sera, dużo keczupu. Okej, zboostowany cheeseburger, nic specjalnego i może szkoda, że w tym zestawie nie ma tak jak w Ameryce jakiegoś takiego dodatkowego, czegoś atrakcyjnego w postaci figurki, tylko te naklejki, no ale no nie jest źle, można się tym najeść, także ja to sobie skonsumuję. Ocena tego zestawu, no nie wiem, chyba raczej napój nie przypadł mi do gustu, chociaż ten posmak jakby trochę migdałowy jest ok. Zobaczymy, jak to będzie smakować, kiedy trochę przybierze temperatury pokojowej. No i to by było na tyle. Jakbym miał wystawiać ocenę za ten zestaw, no to plusik za naklejki. <laughs> Nie ma żadnych nadruków, ale to trochę inna kategoria. No takie solidne 7+ na 10. Na pewno coś nowego. No i piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał ten dziwaczny, taki nieoczywisty vlog i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hejo!